Dzień dobry Państwu. Jestem prezesem Fundacji Kobiet Prawników. Jedna z naszych koleżanek zaprosiła mnie tutaj i jako organizacja pozarządowa zrzeszająca około 300 prawniczek chętnie weźmiemy w pracach legislacyjnych nad taką inicjatywą. Ideologicznie nie wypowiadamy się ani za, ani przeciw, bo nie znamy jeszcze argumentów. No, tutaj miało się zacząć pół godziny temu, ale jak widać jeszcze się nie zaczęło, więc...
Bardzo się cieszymy z obecności szanownej pani prezes Fundacji Kobiet Prawniczek w Sejmie. Ma to dla mnie znaczenie wręcz symboliczne, bo kobiety prawniczki mogą nie tylko odegrać ogromną rolę jako posłanki, ale także jako ekspertki, dlatego że właśnie mając wiedzę prawniczą, jednocześnie mają zdolność, stosunkowo większą, można powiedzieć, zdolność do kompromisu, czyli mniej są zacietrzewione. Taka jest zasada generalna, oczywiście od każdej zasady są wyjątki. Tu jest jeszcze przyszła prawniczka, już kończy właśnie na Wydziale Prawa Uniwersytetu Kardynała Wyszyńskiego, ale jednocześnie, to jest wspaniałe, jest ogromnie aktywna, to znaczy i działa w kancelarii prawniczej, studenckiej i załatwia sprawę kancelarii Duda Pomocy, która właśnie bardzo chętnie kieruje tu, właśnie w to miejsce, gdzie tak kompetentnie potrafią studenci pod kierunkiem swoich patronów działać. Bardzo się cieszę, pani prezes, że pani widzi tutaj również swoją rolę i rolę fundacji w parlamencie.
Szanowni Państwo, właśnie cieszę się, że tutaj pani doktor Krystyna Krzekotowska zaprosiła nas na tą debatę. Tematyka jest kontrowersyjna, dotyczy pigułki dzień po, aczkolwiek, tak jak pani doktor tutaj wspaniale to powiedziała, no kobiety łagodzą obyczaje, więc nawet myślę, że tak kontrowersyjny temat, nasze środowisko, naszej organizacji pozarządowej skupiającej około 300 prawniczek, no byłoby w stanie tutaj złagodzić te nastroje wokół tego tematu. Dlatego też bardzo dziękuję pani doktor za zaproszenie.
A następne spotkanie, mam nadzieję, że również zaszczyci pani prezes, to jest rozdanie złotych paragrafów. Gazeta Prawna od lat prowadzi taki konkurs, a także dla prawników, którzy działają pro bono, czyli właśnie udzielają tej społecznej pomocy prawnej, w której to dziedzinie, jak wiadomo, pani ma ogromny dorobek, występując w wielu ważnych programach, takich jak program Jaworowicz, a także oczywiście prowadząc konkretnie sprawy.
No i prowadząc sprawę też.
Koalicji Mam Prawo. Drakia Nadażdin, dyrektorka Amnesty International Polska.
Do 3,5 miliona ludzi, głównie kobiet w Polsce. Twój program, post dotarł do
2 miliony 7 w ciągu 2 dni po zamieszczeniu. Ja napisałam o tym, że